Siemanko, z tej strony Hugo, witam wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku z serii wyzwań treningowych. W dzisiejszym materiale na prośbę widza zrobimy sobie wyzwanie treningowe, które będzie polegało na tym, że będziemy robić pompeczki w rytm muzyki Bring Sally Up, Bring Sally Down. Dla tych, co nie wiedzą, o co chodzi, za chwilę zobaczą. Szybka rozgrzeweczka, słuchaweczki na uszy i lecimy z tematem. Jak widać, muzyczka już uszykowana, mam nadzieję, że mi się internet nie zatnie, bo akurat przy tym wyzwaniu będę bardzo zły. No i co, zaczynamy!
Bring Sally up, I bring Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Bring Sally up, I bring Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Bring Sally up, I bring Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Bring Sally up, I bring Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Bring Sally up, I bring Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Sally up, I bring Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Sally up, I bring Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Sally up, I bring Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Oh, Miss Lucy dead and gone, left me here to weep and moan. Sally up, I bring Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Sally up, I bring Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Sally up, I bring Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Sally up, I bring Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Sally up, I bring Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Oh, Miss Lucy dead and gone, left me here to weep and moan. Sally up, I bring Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Sally up, I bring Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Sally up, I bring Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Sally up, I bring Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Sally up, I bring Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Oh, Miss Lucy dead and gone, left me here to weep and moan. Bring Sally up, I bring Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Bring Sally up, I bring Sally down. Last done start, gotta tell the ground.
Ostatnio ważę trochę więcej niż zwykle, co troszkę się przyczynia do tego, że ciężej mi takie rzeczy robić. Nie jest to moja waga, w której czuję się najlepiej, ale wytrzymałem ponad 2 minuty, z czego się bardzo cieszę. Myślałem, że troszkę słabiej mi pójdzie. Wyzwanie jest bardzo ciekawe, dosyć trudne. No dużo mi nie zabrakło do końca, ale wiecie co? Dokończymy to. Lecimy.
Oh, Miss Lucy dead and gone, left me here to weep and moan.
No po tym challenge'u widać, że klateczka jak najbardziej się spompowała. Naprawdę super wyzwanie, dokończyłem je, no powiedzmy na dwie tury. No i to tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze wyzwanie treningowe. Jeśli macie jakieś fajne pomysły, piszcie oczywiście w komentarzach. Ja żadnego komentarza nie pomijam. W poprzednim filmie, co pisaliście komentarze, też wezmę je pod uwagę. W następnych materiałach pojawią się te wyzwania, co były właśnie w poprzednim materiale. Będę to robić, postaram się chronologicznie, wybiorę te najlepsze wyzwania. Ja już się z wami żegnam. Jeśli materiał wam się spodobał, dajcie taką soczystą łapeczkę w górę. Jeśli nie subskrybujecie tego kanału, a wam się spodobał, zasubskrybujcie go jak najbardziej, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. Piszcie w komentarzach, o czym chcecie kolejne materiały, niekoniecznie dotyczące wyzwań treningowych. No i to tyle, siema!
Bring Sally up, bring Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Bring Sally up, bring Sally down. Last done start, gotta tell the ground.